Witam, jestem chory. Więc będę smarkał i chuja wie co jeszcze. <laughs> Jak tu teraz widzicie, ale no cóż, lecimy. Epizod uno. Jeszcze dwa zostały do zrobienia twórcom. Ale to tam. Lecimy od początku. 20 minut się gra. Witam, Kubeczek. First of Atom. Episode 1. Uno. July 12. Dobra, ja to już czytałem, lecimy. O, można skiwać fajnie. Wstaję z łóżka. Najpierw włączę ten alarm. Budzik. No i lecimy. Sensitivity. Zapomniałem sensitivity zmienić. No, ja pierdolę. Co miałem zrobić? Dobra, ano, zjeść lasagne. Kubeczek, dobra Kubiks, dobra Kubiks, Kubiks, tak. Ale ta gra wygląda ładnie. Będąc szczerym, ładnie. To niebo jest ładne, budynki, grafika, wszystko piękne. Food was already warm. Idziemy oglądać TV. Aj, no i tam jegomość będzie. Jemy. No i mi pasuje, to mi pasuje. Dobra. Jebać! Nie no. Mason Oliver. Czekajcie, od początku może. Dobra, chuj. Kubiks, może ty w nią zagrasz? Nie, no mnie Wypierdalaj, lasagna. Dawaj, Kubik, zagrasz to. Będziesz tak srał. A auta nawet są. A, no, zadanie.
No nie, muszę wyłączyć ten jebany telewizor. No dobra, let's go. A to ten taki dźwięk wydaje. Dobra, bo mnie coś zastanawia. Jeśli w nocy od razu po napiciu się wody spierdolem do swojego pokoju, co się stanie? Boję się, ale możemy to sprawdzić. Aha, no kurwa, zadanie tak. Nie mogę się skupić. 8 minut to robiłem, co jest? Mister Paula. No i jego mość się też załapał na live. No nie no, kurwa, tu się zaczyna koszmar jebany. Jakby nie wiem. Nie no, kurwa, boję się, bo boję się jakby, że on będzie gdzie indziej. Nie no, kurwa. And so I did. Noż kurwa, zajepierdolę się. Jest! You there? Ktoś tam kurwa jest. Hide. Ej, nie no, nie, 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 nie. Tak się nie bawimy. Tak się nie bawimy. Nie wiem, czy mam wyjść, czy nie. Jak on tu w każdej chwili przyjdzie, to co to będzie? Ale kto to jest? Tak, ostatnio mnie tutaj zabił ten gość.
Pff, dobra. Mam esse. Kurwa, nie gadacie, że ja mam wyjść. Zgaduję, że muszę to zrobić. Dobra, nie ma kurwa opcji, że wyjdę. Nie ma takiej jebanej opcji. The fuck is this? No wypij tą wodę w końcu. No mój gracz ma zbyt wielką essę. Jak na to, co tu się dzieje. Ja pierdolę. Witam jedną osobę bodajże. To ja spierdalam! Yeah, boy! A <laughs> nie zamknąłem drzwi. The fuck? The fuck? Co to było? Co to było? Excuse me. Ah, tak, tak. Wypierdalaj. No nie, nie! Nie posłucham się tej baby.
Nie. Hell no. Czekajcie, czy ja muszę podejść do tych drzwi i otworzyć? Czy mogę tak zostawić, jaki jest teraz? W sumie poczekałem chwilę. Coś się zadziało. Poczekajmy jeszcze chwilę. No wypierdalaj, błagam, błagam. Raz się żyje. Po chuj ja kurwa wodę piłem? Coś kurwa było. Coś było ze mną w domu. Coś tutaj było. Chyba było, nie wiem. Paranoję. Paranoję mam jebaną. Chcę to przetrwać. Każdy wie, że to nie poda. No nie. Jakbym kurwa wygląda... Nie. Nie, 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 nie. Co tu się dzieje? Hell no. Co ja mam zrobić? Tu na pewno zginę. Tam. Jezu! Co miałem zrobić? Co miałem zrobić?